Kanale Amelia Kacprzak. Dzisiaj będziemy sobie trochę skrzynek pootwieramy, bo zebrałam jednego big boxa, cztery skrzynie i jeszcze w alei jeszcze jednego big boxa i monety. Będziemy sobie otwierali i zagramy sobie chyba gdzieś z dwie gierki. To najpierw sobie zagramy, a potem otworzymy skrzynki. Dobra, gramy z jakimś bo... Otwieram skrzynię. I teraz jeszcze wam szybko powiem, by dać łapki w górę i zasubskrybować mój kanał. Bo niedawno też nagrałam, raczej wczoraj, no nie wiem, czy dla was wczoraj, ale nagrałam film. No, pokazywałam, jakie mam nowe rzeczy i inne takie tam. Bo już widzicie, że mam 8-bita. Będziecie mogli poznać, jak obejrzycie mój przedtem film, co robiłam. To będziecie wiedzieli, jak to. Ja i trzecie miejsce. Kurczę, fele, kartofele. A w ostatnim filmie przez cały czas były wygrane. Dobra, to możemy zacząć już otwierać. No. Pierwszej nic nie ma. O, dwa bilety w bonusie. Też nic. Tylko ostatni Brawl Box. To teraz zostały jeszcze Big Boxy. Już ładuje się. Są trzy rzeczy. Nic nie ma. A jeszcze chciałam powiedzieć, że jak są, nie muszą być cztery rzeczy, że to jest oznaka, że coś jest, bo jak są nawet trzy rzeczy i się na ostatnim świeci, to oznacza, że coś na pewno będzie. To otwieramy. Też nic nie ma, no szkoda. Może następnym razem się uda? No to jeszcze kilka razy zagramy. <clears throat> Może mi się uda raz kupić, nie wiem, Megaboxa albo coś takiego, jak będzie na promocji, ale może jednak będzie lepiej kupić skina. Jak będzie łapka w dół, to oznacza, żeby kupić Megaboxa, jak będzie łapka w górę, to żeby kupić skina. <laughs> Jak oglądacie, to możecie ocenić. Łapka w dół Megabox, łapka w górę skin.
Bo jeszcze tak paru brakuje, by kupić mi jakiegoś skina. Albo może bym nawet kupiła, nie wiem, takiego skina do Barleya, który jest za te gwiezdne żetony, czy jak to tam jest. Bo naraz fajnie było mieć skina, ale naraz może jak gdyby się coś trafiło w tym megaboxie, by było też odlotowo. O nie, <laughs> przez chwilę coś się mi zlagowało. Ale drugie miejsce, fajnie. Graliśmy z jakimś Sandy, który się nazywał 888. 888, no. No, żadnych skrzynek więcej nie otworzymy, no to. Albo może jeszcze nie koniec, jeszcze zerknę sobie do sklepu. Oj, i tutaj mam jeszcze Star Powery. No, mam 69 gemów, ale tak mi szkoda. Bardzo bym chciała mieć tego Karla, ale może się uda kupić Pandenitę. Ale to jak wy zagłosujecie, czy Megabox, czy skin? Ale <laughs> gdybyście dali Megaboxa, będę czekała, aż będzie tutaj za te, jak to się nazywa? Gwiezdne punkty. Ja mówiłam jakieś gwiezdne żetony, przepraszam was. Za te gwiezdne punkty to może bym kupiła nawet i jeszcze chyba, jeszcze bym nawet kupiła ten Big Boxa i Mega Boxa, by było też mega fajnie, bo mam 2200 ich. No to pa!